W tym roku, po pięcioletniej przerwie, Kraków na trzy dni stanie się stolicą światowej socjologii.
Do stolicy Małopolski przyjadą najwybitniejsi reprezentanci z całej Polski i całego globu.
Od Anglii, przez Polskę i Czechy, aż po Indie.
Dziewięć obszarów tematycznych,
dwadzieścia sześć sesji,
sto trzydzieści pięć referatów,
panele, warsztaty,
integracja i pokaz filmowy.
To niepowtarzalna okazja, by poznać różnorodne perspektywy i doświadczenia, które kształtują socjologiczną myśl na świecie.
Spotkajmy się osobiście, by dzielić się wiedzą, budować relacje i inspirować się nawzajem.
W samym sercu Krakowa swoje drzwi otworzy Instytut Socjologii Uniwersytetu Jagiellońskiego.
Nazywam się Marta Smagacz-Poziemska i w Kongresie Młodej Socjologii pełnię różne role. Oceniałam abstrakty jako członkini Komitetu Naukowego. Wspieram K M S również organizacyjnie, administracyjnie jako dyrektorka Instytutu Socjologii.
Nazywam się Krystyna Slany. Zostałam zaproszona przez naszych wspaniałych studentów do Rady Naukowej i miałam przyjemność recenzowania około dwudziestu abstraktów na Kongres Młodej Socjologii.
Nazywam się Jan Firlit, jestem przewodniczącym Koła Naukowego Socjologii U J i na kongresie będę moderował dwa panele tematyczne.
Jestem Madzia i zajmuję się promocją i oprawą graficzną.
Jestem Marta. Na kongresie zajmuję się obsługą zagranicznych prelegentów.
Jestem Wojtek i przewodniczę komitetowi organizacyjnemu naszego kongresu.
Jestem Kuba. Jestem koordynatorem do spraw warsztatów i zajmuję się logistyką całego wydarzenia.
Nazywam się Justyna Struzik. Podczas Kongresu Młodej Socjologii poprowadzę razem z Jakubem Czerwem warsztat Narkofobia – socjologiczne dekonstrukcje.
Nazywam się Filip Gibas, jestem bezfunkcyjnym członkiem Koła Naukowego Socjologii. Na kongresie będę moderował dwa panele tematyczne.
Nazywam się Małgorzata Bogunia-Borowska. Jestem członkinią Rady Programowej Kongresu Młodej Socjologii. Miałam przyjemność sprawdzać abstrakty, które nadeszły na konferencję.
Nazywam się Ewa Krzaklewska. Podczas kongresu będę mieć przyjemność wygłosić wykład otwierający.
Do zobaczenia.